Czujność sąsiadów i szybka reakcja strażaków prawdopodobnie uratowały życie mieszkance Podzamcza i uchroniły cały budynek przed pożarem. Skończyło się na zadymieniu i spalonym posiłku, ale mogło być znacznie gorzej. Mieszkańcy budynku przy ulicy Fortecznej zawiadomili straż pożarną w nocy ze środy na czwartek, że na klatce schodowej czuć wyraźny zapach spalenizny, a z jednego z mieszkań wydobywa się dym. Pukanie i dzwonienie do drzwi tego mieszkania nie przynosiło skutku, dlatego strażacy zdecydowali o wejściu siłowym, bo oceniono, że istnieje realne zagrożenie pożarem. W czasie próby wyważenia drzwi narobiono tyle hałasu, że obudziło to lokatorkę, która, jak się okazało, zasnęła podczas gotowania posiłku. Zadymienie spowodował umieszczony na kuchence garnek. Jak informuje Robert Strojny z Państwowej Straży Pożarnej w Wałbrzychu, gdyby nie czujność sąsiadów i szybka reakcja strażaków, sytuacja mogłaby rozwinąć się w bardzo groźnym kierunku. Pozostawiony na kuchence garnek mógł wywołać pożar, a wcześniej lokatorka mogła się udusić dymem. Na szczęście do niczego takiego nie doszło i skończyło się na konieczności przewietrzenia mieszkania i klatki schodowej.